Będziemy grać w Minecraft Bed Wars.
Ale najpierw rozgrzeweczka.
A, bo ja jestem debilem i nie zjadłem jabłuszka. Ej, no dziecko mała pierdolona szmato jeba.
No i twoja woda mówi nara.
Ale jabłuszko chociaż zjadłem. Gówno mi to dało, pier... A.
<laughs>
A. A. Czuję się jeb dupcie.
Też bym się czuł.
O cholera, o cholera. O cholera!
<laughs> Oj.
Nie, no jebany w dupcie się czuję.
Twoja lawa mówi nara.
Nie wiem, mój mózg mówi nara, co my robimy?
Nie wiem, ja się z tobą bawię. Bo nic innego nie można z tobą zrobić.
Bawisz się jak
Bawię się jak ze zwierzęciem.
O cholera, <laughs> mówię nara.
Dobra, wychodzimy i gramy Bed Wars. Timomania ma win streak jeden, więc mi go nie zje. Proszę. Zjeb mały, kochany. Ciupci, ciupci.
Kurwa mać.
O, dostałem laga.
Telefon zjebany, komputer zjebany, właściciel zjebany.
<laughs> Co chciałem powiedzieć? Oczywiście nie obrażając cię, Timomaniu, mój kochany.
I to jest doskonały moment, żeby zostawić suba.
To jest doskonały moment, abyś zamknął mordę i nie żebrał osoby, bo i tak cię nikt nie ogląda oprócz znajomych.
Dziękuję, mister Szymek.
Podwójnie, jak stoimy we dwójkę, to dostajemy podwójnie, idiotko. Jeden dodać jeden, to jakbyś miał jednego chuja dodać kolejnego jednego chuja, to ile byś miał chuj?
Jednego długiego, taki long, long, long penis.
<laughs> Long, long, long. No ty debilu spierdolony, przecież oni się tu budują, idiotko.
No gdzie kurwa? A.
Siema. Ty, bykens, szmykens, nie wie, co się dzieje w tej grze.
Idę, mister Szymek, do twojego
O ty chuju, jego kolega. Kartonik! O, dobra, lecimy kurwa do nich.
Nie wiem, kurwa, nie wiem. Giępie im stara. Nie domaga jakiego stara, no kurwa, na porodówce nie domaga.
Dobra, zamknij mordę. To, że Timomania was killed, no to znaczy tylko o tobie, że jesteś słabiakiem.
A bale.
Idzie do nas, zepchnij go, a ja mu rozpierdalam łóżeczko.
Really? Chili, party to Beach, taty wielkiej willi, studentka Koźmiński, ale mnie nauczyli tego, jak się robi sos. Wait, oh. O cholera.
Blue bed. Destroyed. Yikes.
Blue, blue, blue.
Blue, blue. O ty stara kurwo. O!
Finalek. Pogózch. Spierdalaj, Timomania. Spierdalaj stamtąd, bo cię rozpierdolę. O, brawo, Timomania.
Czekaj. Ich habe a drink, a... Bo Greeni chyba nie ogarniają, co się dzieje.
O kurwa. To nie ogarnia, co się dzieje.
A co dziękuję?
Sorry, man. But this is...
Ej, ale mister Szymek, bo trochę mamy problemy z diamentem.
Don't. No, mamy problemy. O, siedem goldzika miał.
Nie wiem, jak to ci powiedzieć, ale, ale ja tutaj stoję na diamentach i czekam na ciebie, na y, ten, na y, rycerza na białym koniu, który mnie uratuje.
Kurczy synek. Dobra, na białym koniu to skaczę dziennie. To, że nie wziąłeś sobie blocków, to tylko twoja wina.
A chcesz skoczyć, skoczyć się z diamentami, tak?
Pierdol mały. No kurwa, idioto. Poczekaj.
Nie wiem, wyzywasz mnie, idę się zabić.
No to już powinieneś nie żyć dawno. O kurwa chuj! Dobra, lecę do ciebie.
Jesteś gównem i tyle.
No, kto to mówi? No, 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 ale ty jesteś pierdolonym idiotą. No doskocz, no przecież da się doskoczyć.
Dobra. Tak, kurwa, mam doskoczyć? Mam doskoczyć, dobrze.
Tak, kurwa.
Widzisz, doskoczyłem. Skoczyłem jak... Jak?
Dwóch zabiłem, ale jestem kozakiem totalnym.
Pięknie, mister Szymku. Dwóch zabiłeś, ale jesteś kozakiem totalnym.
Dobra, bo ja zginę, chłopie, z wysokości, bo mam dwa serduszka. To nie skaczę na nich. O chuj! Skoczyłem.
No i essa.
<laughs>
Kurwa mać!
Kurwa mać.
Jestem zjebanym kurwą. Zjebanym kurwą, tak B T W. Zjebanym kurwą jestem ja. Ej, nie wiem, czy on ma downa, czy on ma downa!
Kręć kurwa stąd.
Mam downa.
Kręć kurwa stąd, zająłbym się ja. Kręć kurwą, kręć, kręć kurwą. Kurwa, idą do nas zjeb pierdolony.
jedenaście kurwa szmaragdów.
No jesteś debilem zajebanym i tyle, S. Cztery diamenty, kilof przeklęty i nie mamy łóżka, kurwa. Kurwa przekręty. Idioto jebany.
Ja pierdolę! Ej, pomóż mi.
No jeszcze spadłeś.
Mister Szymek!
Dobra, Timomania, jeszcze to wygramy. O kurwa, na chuj to wygramy, a nie. Ale S! Rozpierdoliłem go, S, S, S. No i chuj, tu nic nie ma. Oj, greenówki, greenówki. Siema!
Kurwy, nic im kurwa nie kurwiłeś.
No jesteś debilem i tyle. Czemu mnie wyzywasz, chuj?
Ale jak ci wyzywam? Ja cię nie wyzywam. Uważaj, Aqua idzie.
Really. Po, potwierdzone info. Uważaj, bo drugi aqua idzie. Też really potwierdzone im, info. Ma firebola. Really potwierdzone info.
Oh, really? Chili? Patty Bad Bitch, Patty Wielkiej Willi?
Co? Kurwa, cheat odpalił. Nie wiem, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
Ale jestem zajebany. O, chuj. Ale wyrzucam chociaż... Wyrzucę emsy do kur... chuja.
Uważaj! Zesrałem się.
I ją są u nas, kurwo.
O.
No kurwa, są u nas, jebany idioto!
Idę!
Kurwa, w chuj mam te twoje chodzenie.
Zabiłem go!
Spierdalaj! Już kurwa odechciewa mi się grać.
Ale no... Pokczam, bo dwadzieścia minut filmu. To się właśnie nazywa really dobre... Really dobra nagrywka. dwadzieścia minut filmu. Super. Nowy rekord. Nie no, nie, nie nowy rekord. Mister Szymek się w dwadzieścia minut wkurwił. Za nic. Ja pierdolę. Nie wiem. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie wiem. Subskrybujcie kanał, nie wiem, dajcie mi swoje pieniądze.